trzynastego grudnia. Wiadomości z Ukrainy. Dron odrzutowy wysadził ropociąg Przyjaźń w Rosji. Wczoraj w nocy w obwodzie fokińskim obwodu briańskiego w Federacji Rosyjskiej, niedaleko Briańska, po serii eksplozji wybuchł duży pożar, o czym masowo informowali lokalni mieszkańcy, publikując odpowiednie filmy. W tej chwili wyszło na jaw, że pali się rafineria rosyjskiej Transnafty. Poinformował o tym w szczególności wojskowy kanał informacyjny Telegram, Operacyjny Z S U. W obwodzie briańskim na rafinerię Transniefti nałożono już piekielne sankcje. Nieco później inni blogerzy, w szczególności pan Pachkowski, wyjaśnili, że ataku dokonało dziesięć ukraińskich bezzałogowych statków powietrznych Pekło, z których sześć pomyślnie trafiło w cel. Wkrótce nadeszło potwierdzenie ze Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy, ze wskazaniem obiektu wchodzącego w skład ropociągu Przyjaźń. Wskazuje się, że w działania zaangażowane były siły systemów bezzałogowych Sił Zbrojnych Ukrainy i Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy. Rafineria naftowa w Briańsku to punkt napełniania ropociągu Przyjaźń, którego główną funkcją jest przyjmowanie, magazynowanie, dystrybucja i wysyłka oleju napędowego do cystern i transportu kolejowego. Jest aktywnie wykorzystywany do zaopatrywania armii okupacyjnej Rosji. Czytamy w raporcie. Według wojska doszło do trafienia zbiornika oleju, a następnie pożaru. Wybuchł ogromny pożar. Wyniki prac bojowych są wciąż wyjaśniane. W Briańsku w Rosji spłonęły dwie główne lokomotywy spalinowe, które zaspokajały potrzeby logistyczne armii rosyjskiej. Rosyjski dron zaatakował samochód Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej w drodze do Zaporoża elektrowni jądrowej. Poinformował o tym dyrektor generalny agencji Rafael Grossi i potępił atak na jego pracowników. Ale jak zwykle zabrakło mu odwagi, żeby powiedzieć, że Rosja zaatakowała. Towarzyszący misji oficer wojskowy i poseł ludowy Serhij Rudyk opublikował film przedstawiający uszkodzony samochód i oświadczył, że był to kolejny rosyjski atak. Wydarzenie to skomentował także prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Rosyjski dron F P V zaatakował konwój M A E A, którego zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa nuklearnego na całym świecie. Uszkodzony został jeden z pojazdów konwoju. Na szczęście nie było ofiar ani ofiar. Atak ten wyraźnie pokazał, co Rosja sądzi o wszystkim, co dotyczy prawa międzynarodowego, instytucji międzynarodowych i bezpieczeństwa. Rosjanie nie mogli nie wiedzieć o swoim celu. Wiedzieli dokładnie, co robią i działali celowo, stwierdził w swoim przesłaniu.
Głowa państwa podkreśliła, że atak wymaga jasnej i zdecydowanej reakcji zarówno M A E A, jak i innych partnerów międzynarodowych. Milczenie lub bierność tylko zachęcą do dalszych przestępstw. Jak wiadomo, w zeszłym miesiącu okupowana przez Rosję elektrownia jądrowa Zaporoże trzykrotnie była o krok od awarii prądu z powodu uszkodzeń zewnętrznych linii energetycznych łączących ją z ukraińskim systemem elektroenergetycznym. Wcześniej M A E A informowała o incydencie w Zaporożu elektrowni jądrowej. W pierwszym reaktorze odkryto mikropęknięcie w rurociągu układu wspomagania pompy chłodzącej. Znane są cechy nowej rakiety Ruta. Ukraina pomyślnie przetestowała rakietę Ruta, która może osiągnąć prędkość do ośmiuset kilometrów na godzinę. Poinformował o tym Defense Express. Należy zauważyć, że Ruta to produkt w postaci rakiety manewrującej lub drona odrzutowego o ukraińskiej nazwie, który jest rzeczywiście znany i publiczny i jest efektem pracy startupu Destinus. Dron odrzutowy, który wygląda jak tradycyjny pocisk manewrujący, ma zasięg trzystu kilometrów. Zadania obejmują atak, rozpoznanie lub po prostu bycie celem szkolenia. W publikacji napisano, że pokazano schemat konstrukcyjny, na którym pokazano wszystkie główne elementy Ruty: głowicę bojową, stałopłat, zbiornik paliwa, zespół elektroniczny i mały silnik turboodrzutowy. Wojska Ukrainy zniszczyły kolumnę transporterów opancerzonych okupantów w obwodzie donieckim. W kierunku Kramatorska bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli dużą szturmową kolumnę pancerną wraz z desantem rosyjskich najeźdźców, którzy wczoraj szturmowali ukraińskie pozycje w częściowo okupowanym mieście Czasów Jar, obwód bachmucki, obwód doniecki. Poinformował o tym kanał informacyjny Telegramu Operacyjny Z S U, odnosząc się do ukraińskich obrońców, publikując odpowiednie wideo zmontowane z materiałów zarejestrowanych przez bezzałogowe statki powietrzne. W rzeczywistości na filmie widzimy trzy zniszczone bojowe wozy opancerzone wroga i co najmniej czterech wyeliminowanych interwenientów. W komentarzu napisano także, że zniszczeniu uległo osiem z dziesięciu transporterów opancerzonych z piechotą dywizji desantowej Federacji Rosyjskiej. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.